Hej, dzień dobry. Witam Cię w drugim dniu naszego wyzwania Feng Shui Detox. Dzisiaj temat: zaproś świeżą energię do swojego domu. Zadanie na dzień dzisiejszy będzie dotyczyło właśnie zmiany energii w naszych domach, w naszych mieszkaniach. Dziś przyglądniemy się przede wszystkim miejscom, może przedmiotom w Twoim domu, które zbierają kurz, czyli w tym przestrzeniom, w których po prostu energia jest zastała i będziemy starali się po prostu zmienić te miejsca, będziemy je po prostu odkurzać, będziemy je czyścić, będziemy zamiatać te miejsca właśnie, które być może już dawno nie widziały światła dziennego. Przede wszystkim zadanie właśnie na dzień dzisiejszy będzie dotyczyło właśnie popatrzenia na nasz dom z perspektywy tego, gdzie najbardziej zbiera się kurz w naszym domu. Chciałabym, żebyś przeszła właśnie w te przestrzenie, żebyś znalazła jedno, przynajmniej jedno takie miejsce w swoim domu i abyś je odkurzyła dzisiaj. Może to być po prostu jakiś kąt, w którym właśnie już dawno do którego już dawno nie zaglądałaś. Może to być jakaś książka z półkami, która po prostu zbiera kurz. Może to być właśnie jakiś kąt, w którym dawno nie robiłaś porządku, albo jakaś przestrzeń, która po prostu jest zakurzonym kątem i nawet już po prostu nawet o tym miejscu nie pamiętasz. Zrób też mały eksperyment. Jeśli Twój dom jest pięknie posprzątany, nie masz takich zakurzonych miejsc, to po prostu przesuń jakiś przedmiot. Może przesuń krzesła w jakąś inną przestrzeń, strzepnij zasłony, właśnie przejdź po całym domu i właśnie wysprzątaj, wymieć wszystkie kąty. Staraj się po prostu poruszyć energią w różnych miejscach swojego domu. Dzisiaj będzie bardzo ważne, aby w strefy, które są właśnie zastałe w Twoim domu, wprowadzić ruch. Możesz to zrobić właśnie poprzez nawet przejście wokół domu, przejście we wszystkie strefy swojego domu. Możesz tam po prostu poklaskać, poskakać w tych miejscach. Możesz właśnie tak jak powiedziałam wcześniej, pozamiatać. Możesz też wziąć właśnie czy to Palo Santo, czy możesz wziąć zapachowe trociczki właśnie po to, aby wzbudzić dymem ruch. Zadaj sobie też to pytanie, gdzie w moim miejscu w domu energia przestała krążyć? Co mogę dziś symbolicznie poruszyć? I jeśli będziesz miała chwilkę, 10 minut, przejdź po właśnie swoim mieszkaniu czy swoim domu i przyglądnij się właśnie tym miejscom, w których dawno już tam nie byłaś. Te małe zmiany zrobią wielką różnicę. Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, że nasze mieszkania, nasze domy łączą się bezpośrednio z naszą energią, łączą się również z naszą duszą i łączą się również z wydarzeniami w naszym życiu. Dlatego jeśli chcesz, aby nastąpił jakiś przełom w Twoim życiu, aby nastąpiło właśnie to uwolnienie, oczyszczenie, to istotnym elementem będzie właśnie poruszenie tej energii w jakichś ważnych miejscach Twojego mieszkania albo domu. Na pewno nie bez powodu wybierzesz takie, a nie inne sektory swojej przestrzeni, które będą najbardziej potrzebowały właśnie tego poruszenia. A w czasie mojego webinaru już w ten czwartek, 11 kwietnia, wspólnie razem będziemy przechodzili przez te strefy Twojego domu i wtedy również dowiesz się, jaka jest to strefa odpowiadająca za które strefy Twojego życia, czyli miejsca, które poruszysz, będą wymagały, będą potrzebowały właśnie tego poruszenia i będą związane z tymi, tak zazwyczaj tak jest, że są one powiązane właśnie ze sferami naszego życia. Dlatego wykorzystaj ten czas, aby poruszyć tą energię, jeśli czujesz pewnego rodzaju zastój. Ciekawa jestem też, jak poradziłaś sobie z wczorajszym zadaniem, czyli z tym pozbywaniem się 5 przedmiotów, które już Ci nie służą, być może które budzą jakieś trudne emocje. Ciekawa jestem, jak u Ciebie to się potoczyło. Ja powiem z własnego doświadczenia, że Przeglądając moje szuflady, zauważyłam, że jest tam wiele przedmiotów, które mimo tego, że mi nie, jakby bezpośrednio nie służą, to są gdzieś jeszcze potrzebne i trudno było mi rozstać się z niektórymi przedmiotami, ale był jeden taki przedmiot, który wzbudzał moje ogromne takie emocje, bardzo pozytywne okazało się, ale który już po prostu potrzebowałam wyrzucić i mimo tego, że ten przedmiot już mi nie służył, to z taką nostalgią po prostu się żegnałam. A była to stara karta bankowa, która bardzo dużo radości i szczęścia mi przyniosła. No i właśnie ciekawa jestem, jak u Ciebie ten proces przebiegał. Napisz parę słów, będę Ci wdzięczna. Mam nadzieję, że ten drugi dzień będzie również bardzo, bardzo istotny i wartościowy i przygotuje Cię do tego dnia finałowego, którym będzie ten nasz wspólny webinar, a efekty tych kilku magicznych dni odczujesz bardzo szybko. I jeśli masz ochotę, to zapraszam Cię również do takiej rozmowy mailowej. Jeśli czujecie potrzebę, napiszcie do mnie na info@edytawojcik.pl, a ja bardzo chętnie z Wami po prostu porozmawiam. Na tą chwilę dziękuję serdecznie za Twoją obecność i zapraszam Cię do subskrybowania kanału, jeśli jeszcze ze mną nie jesteś. Zapraszam również do dzielenia się tym wyzwaniem i zapraszam Cię na dzień jutrzejszy, który będzie poświęcony światłu. A na dzień dzisiejszy dziękuję i do zobaczenia.